Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Dzisiaj sprawdzamy, jaka jest przyszłość między Wami. Pomyślcie sobie o tej osobie, o którą chcecie zapytać, którą macie w serduchu na myśli i wybierzcie sobie różę, powiedzmy, biała i czerwona, która z Wami najlepiej rezonuje. Położę Wam ją tu, ja sobie przetasuję karty, Wy sobie wybierzcie. Już się wypychają te karty. Jaka jest przyszłość o tej osobie, o której macie na myśli w serduchu przed Wami? Co Was czeka z tą osobą w tej przyszłości? Lub o tej osobie, o której właśnie macie na myśli. Niekoniecznie o tej, co myślicie. Może być też inna osoba, którą chcecie zapytać. Która jest po prostu Wam nie obca, tylko bliska. Także lecimy. Dobra, karty są przetasowane. Zaczynamy od róży białej. Jaka jest przyszłość między Wami, kochani? Pomyślcie sobie teraz tę osobę. Powiem Wam, kochani, szczerze, że przyszłość jest poważna między Wami. Czy zrobiliście dobry wybór? Myślę, że tak. Czy będziecie żałować? No, zobaczycie, przekonacie się, ale myślę, że nie. Znowu pojawia się ta karta. Paskudna karta, której nie lubię, jak jest w odwróceniu. Ale jeżeli chodzi o tę osobę z róży białej, pierwszą grupę, to powiem Wam szczerze, że z tą osobą będziecie mieli bardzo poważną, stabilną relację, która się przerodzi w stabilną przyszłość. W tej relacji już zostaniecie. Także jeżeli jesteście z tą osobą lub piszecie z tą osobą lub o niej myślicie, no to to jest właśnie partner, ta partnerka na całe życie. Jeżeli czujecie się przy niej dobrze, chcecie od niej czasami odejść, abyście tego nie zrobili, bo będzie Wam jej za mocno brakować, tęsknicie za nią, no to to jest właśnie to. Pamiętajcie, nawet jeżeli Was ta osoba serio wkurza, to znaczy, że to jest to.
Tak jak powiedziałam, no, każdy musi dorosnąć do miłości, prawda? No, miłość i uczucia to nie jest, słuchajcie, zabawka. Ale jak najbardziej ta relacja się rozwinie, prawidłowo rozwija. Tu grupy są różne. I ta osoba myśli o Was poważnie, jest stabilna emocjonalnie, wie czego chce. Wy w tej grupie tacy wycofani się trochę wydajecie, boicie się tak jakby. Ale to jest prawdziwa, powiem Wam szczerze, szczera miłość, także nie macie się czego bać. No właśnie. Tak jak powiedziałam. Jeżeli chodzi o relacje, myśli ta osoba o Was poważnie, o rodzinie, wspólnej przyszłości, także biała róża, kto wybrał białą różę, ta osoba, mimo że jest czasami się wycofuje, bo ma mętlik, to myśli o Was jako potencjalny mąż, przyszły partner, dzieci, stabilna relacja i po prostu szczera, prawdziwa miłość. Także pa, pa.